Cześć, witajcie w najnowszym odcinku najszybszej torówki XX wieku. To, co widzicie, to jest widok kamery na to, co ciągniemy. Ciągniemy dwa motocykle, m.in. R1 i Honda XX, a spójrzmy, gdzie jesteśmy. Proszę bardzo, właśnie dojechaliśmy na tor Poznań. Stoimy teraz dokładnie na mostku. Piękny widok na ostatni zakręt. Mamy 12 września, niedziela, godzina 18:50. Dojechaliśmy, słuchajcie, na ostatni, trzeci rzut na taśmę, jak ja to nazywam. Ostatnie podejście w tym roku na tor Poznań i prawdopodobnie będzie to zamknięcie jednoczesne sezonu całego motocyklowego i tym samym prawdopodobnie zamknięcie całego projektu. Także wyjazd jest istotny, na pewno jest to bardzo istotny wyjazd. Zobaczymy, jak będzie jutro z pogodą. Jesteśmy po prostu póki co wyluzowani, chcemy się dobrze bawić, pojeździć. Tata w dobrym nastroju, ja w dobrym nastroju, motocykle przygotowane, kanistry zatankowane i jedziemy znaleźć dobre miejsce parkingowe. Lubię wjeżdżać na Poznań, jak jest taka fajna pogoda. Teraz tu sobie wjeżdżamy, przejeżdżamy obok Sławiniaczka. O, proszę bardzo. Tutaj mijamy Sławiniaka. Fajnie, że będzie można się rozparkować po suchemu. Nie wiem w ogóle, ile ludzi będzie na miejscu, tylko przypomnę, że...
Trochę jest.
A nie, coś tam jest. Widzę, że troszeczkę ludzi jest. Jesteśmy na drugim evencie Motorajda w tym roku na torze w Poznaniu. Teraz właśnie już podjeżdżamy, tu zajeżdżamy do padoku. No trochę ludzi jest. Trochę ludzi jest. Z tą pogodą na lewo, tatuś. Chyba na lewo będzie prościej. Okej.
Chyba że rozładowują. Jest tir.
Jest tir?
Tak.
Znowu rozładowują?
Chyba tak.
Znowu się władowaliśmy pod prąd? To zaraz zobaczymy.
Chyba tak.
Przejedziemy czy nie? Chyba nie, tu już nam kolega pokazuje.
Nie, nie ma.
Nie, dobra, musimy od drugiej strony. Nigdy nie jechałem kamperem przez padok. A tu proszę.
O, to miejsce znaleźli. Już tam trochę jest.
Musimy ominąć wszystko z drugiej strony, bo tir Motorajda jest rozpakowywany. Okej. I zaraz będzie fajnie. Oczywiście jak owinąłem dwa motocykle od stóp do głów, to wiadomo, że w trakcie drogi nie było ani jednej kropli deszczu. To jest chyba jasne i oczywiste, prawda? Ale przynajmniej motocykle były zabezpieczone przed tym syfem, co idzie z rury wydechowej kampera.
No dobra, motocykle już zrzucone. Teraz jeszcze mi tylko pozostaje ogarnąć łańcuchy, to znaczy nasmarować dwa łańcuchy zarówno w R1, jak i w Hondzie. I myślę, że można jakąś kolację będzie zapodać. Także fajnie, bo póki co pogoda ładna, wieczór ładny. Zobaczymy tam na różnych prognozach, różnie pokazuje na jutro. Mam nadzieję, że nie będzie lać, że uda się coś po prostu pojeździć, a przede wszystkim, że tor będzie suchy i przyczepny od gdzieś tam w miarę wczesnych porannych godzin, bo to już jest połowa września, więc różnie bywa na Poznaniu. Kto był, ten wie. No i tyle. Dobra, stawiam motocykl na stojaki, biorę się za łańcuchy. No bo słuchajcie, jest 8:55. Mamy poranek pierwszego dnia, poniedziałek, 12 września. Teoretycznie za 5 minut powinienem wyjeżdżać na pierwszą sesję. Ale przede wszystkim to kropi od pół godziny i mamy 9,8 stopnia. Nie? Poniżej 10 stopni temperatura powietrza. Także tutaj nikt w grupie A raczej nie wyjedzie na sesję. Trzeba czekać dalej. Motocykle mamy przygotowane, ale no, nie będę ryzykował, nie ma w ogóle potrzeby. Zresztą kropi cały czas. Teraz jak stoję, nagrywam dla was, to pada mi na łeb. Już takie nawet całkiem solidne krople. Tam niby coś się przejaśnia, jak widzicie dalej, ale to bardzo pogoda jest, no, dynamiczna, bym powiedział. Także pozostaje czekać i drugą kawkę wypić. Mam 14 minut do wyjazdu na moją pierwszą sesję, czyli na sesję numer 2. I zobaczcie, przed chwilą właśnie kilka minut padało. Także teraz jedzie ojciec swoją pierwszą sesję w grupie D, a ja się zastanawiam, czy w ogóle wyjeżdżać. I skąd to pada? I skąd to pada? Jeszcze nie podjąłem finalnej decyzji. Niech was nie zmyli to słońce piękne, które właśnie wyszło 2 minuty temu, bo tak się składa, że ja pojechałem na tą sesję, na tą drugą sesję, znaczy na moją pierwszą, czyli na sesję A2. <laughs> I powiem wam tak, wyjechałem jako jedyny. Nikt inny nie wyjechał. Byłem tor dla siebie, wyjechałem sobie sam. Dlaczego to zrobiłem? Bo chciałem przede wszystkim zmyć, zetrzeć ten taki niebieski nalot na moich używanych oponach, który był, i chciałem je po prostu trochę przeczyścić, więc udało się to. Natomiast, żeby było jasne, mamy taki problem, że tor jest po Mistrzostwach Polski Supermoto, które były tam 2 dni temu.
I cała sekcja pod trybunami, poczynając od lewego niemieckiego i prawy niemiecki, tam, znaczy jest cała w błocie, cała. Ma być czyszczarka zamówiona na godzinę tam 12 czy coś. Nie wiem, się okaże, zobaczymy, jak to będzie. Póki co tempo 11 sekund wolniej. To tam trzeba po prostu to przejechać całkowicie prosto. Więc pojechałem 1:53. Oprócz tego ślisko było. No teraz wyszło słońce, więc może nawet za 20 minut, jak wyjadę na swoją drugą sesję, czyli tą sesję A3, to może będzie lepiej. Teraz wyjechał ojciec na swoją drugą. I zobaczę. No na pewno warunki będą o wiele lepsze, no tam przynajmniej gdzieś tam w innej części toru będzie można jakoś normalnie pojechać i po prostu poćwiczyć to. Natomiast nie ma co się spinać na żadne tempo, no bo 1/4 toru trzeba, 1/4 toru trzeba pojechać całkowicie na wyprostowanym motocyklu. I jesteśmy właśnie po trzech sesjach, znaczy no od rana, po dwóch sesjach, ponieważ pierwszy nikt nie jechał. Czyli jesteśmy w trakcie przerwy obiadowej. I powiem Wam, że ta sesja następna, którą pojechałem, czyli przed przerwą obiadową, czyli sesja A3, była już naprawdę bardzo przyjemna. No poza tylko tą sekcją pod trybunami tych zakrętów niemieckich, gdzie moim zdaniem tam około 3 sekund trzeba stracić. Po prostu trzeba tam rozprostować motocykl, przejechać asekuracyjnie. To poza tym było naprawdę bardzo fajnie, bardzo przyjemnie i bardzo przyczepnie. I był fajny, i był fun. Naprawdę jechało się fajnie. I wszyscy już mówią, że jest spoko. Ja pojechałem 1:45 w tym moim drugim wyjeździe. Tam jakąś wpadłem na jakąś tam grupę pod koniec tej sesji i troszeczkę gdzieś tam mnie zblokowali. Ale myślę, że nawet z tym sypem na torze można dzisiaj pojechać, jak jeszcze może trochę tam to się rozjeździ, można pojechać dzisiaj 1:43, a może nawet szybciej.
Motocykl póki co jedzie bardzo fajnie i teraz bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, ja tej pompy hamulcowej, tę, którą dostałem od kolegi, który mi pożyczył pompę radialną Brembo, nie założyłem finalnie. Dlaczego? Dlatego, że okazało się, że przyczyną tych moich dramatycznych hamulców i tego, że ona coś tam nie hamowała. Słuchajcie, wiecie, że to nie chodziło o pompę. Ona jednak działa. Naprawdę działa i pracuje. Tu chodziło głównie o klocki. Klocki, które miałem założone, EBS-y, jakieś tam Zintery, to się po prostu do niczego absolutnie nie nadaje. Wróciłem teraz do SBS-ów, które bardzo lubię, zawsze się sprawdzały. Jest nieba ziemia, jeżeli chodzi o siłę hamowania, także teraz już nie mam żadnego problemu z siłą hamowania. Natomiast problem mam taki, że ja mam przestrojone punkty hamowania na tamte klocki, które w ogóle nie jechały. Ponadto jeszcze tylko powiem, że pompa była znowu lekko zapowietrzona, więc dobrze, że odpowietrzyliśmy hamulce zarówno u mnie w R1, jak i u taty w Hondzie. Ta pompa, ten RCS brembowski, który jest w Hondzie, też się zapowietrza jakoś. Więc póki co obaj nie narzekamy na hamulce, także jest spoko. Jest przyczepnie, jest spoko, silniki ciągną fajnie, bo wiecie, nie ma upału, jest słoneczko, przerwa obiadowa i ja jestem bardzo zadowolony. Nie spinam się na żadne czasy, no bo jednak tam trzeba w tej sekcji pod trybunami, no odpuścić, no. Zwłaszcza, że tam ostatnim razem leżałem, prawda? Także muszę to po prostu wziąć pod uwagę, bo trochę gdzieś tam jakaś szrama pozostaje na psychice. Postaram się teraz trochę włączyć nagrywania on board i zobaczymy, jak to wygląda. Do zobaczenia później. Aktualizacja po trzech sesjach jeżdżonych, czyli po sesji A4. I powiem Wam, że jestem zadowolony, bo pojechałem 1:42,5.
I to jeszcze w tych warunkach, na tym tam syfiastym odcinku pod trybunami, gdzie trzeba było naprawdę jeszcze odpuścić. Także, no spoko. Jestem na 10. miejscu na 20 uczestników w grupie A. Także w połowie wstawki najszybszej grupy. Mi to bardzo odpowiada, jest spoko. Motocykl spisuje się ok. Co jeszcze ja robię źle? Cały czas jeszcze hamuję za wcześnie, bo to są te punkty hamowania z poprzedniego wyjazdu. Zwłaszcza do Saławiniaka i do małej patelni. To są takie punkty, gdzie hamuję za wcześnie i tutaj na pewno jeszcze tracę. Także nad tym muszę popracować. Słuchajcie, relacji z dnia drugiego nie zrobiłem na miejscu w Poznaniu, bo były pewne okoliczności, które mi to uniemożliwiły.
Więc teraz Wam krótko nagram to, co się wydarzyło dnia drugiego, ale jeszcze muszę wrócić do dnia pierwszego, bo pierwszego dnia w sesji A6, ostatniej mojej sesji, pierwszego dnia zrobiłem swoją finalną życiówkę R1 na torze w Poznaniu. No finalny czas projektu, prawda, na torze w Poznaniu i było to wysokie 41, a dokładnie minuta 41,969. I to mnie bardzo cieszy. Natomiast jedną rzecz trzeba powiedzieć. W drugim dniu życiówki nie zrobiłem z bardzo prostej przyczyny. Ja drugiego dnia jeździłem po prostu w pewnym sensie zachowawczo i asekuracyjnie. Zaraz Wam powiem, czy to się do końca opłaciło i dlaczego R1 jest w takim stanie, a nie innym. Ale jeszcze zanim do tego dojdę, to opowiem Wam o tym, jak to wyglądało dnia drugiego. Drugiego dnia, słuchajcie, coś poprzestawiało mi się w moim czuciu hamowania. Hamulce cały czas spisywały się dobrze, a ja po prostu jeździłem zachowawczo i bezpiecznie. Hamowałem zdecydowanie za wcześnie, do tego stopnia, że tak jak Wam mówię, że zawsze na hamowaniu zyskuję i wyprzedzam innych uczestników w mojej grupie, tak tutaj wyraźnie podczas tego wyjazdu właśnie na hamowaniach zdarzało się, że wyprzedzali mnie właśnie inni ludzie. Więc dało mi to do myślenia, okazało się, że po prostu hamuję zbyt asekuracyjnie, zbyt wcześnie hamulce pozwalały na dużo więcej. Ja nie wiem dlaczego jakoś tak było. Po prostu jeździłem fajnie, miło, bezpiecznie. Byłem już, słuchajcie, w pewnym sensie wyluzowany, w jakimś tam stopniu spełniony. To, że ta życiówka padła jeszcze w warunkach, kiedy ten tor był nie do końca czysty i tę sekcję pod trybunami, lewy niemiecki, prawy niemiecki pod trybunami trzeba było jechać dość asekuracyjnie, tak na 80%, to max. Ja myślę, że tam około pół sekundy jeszcze było straty ogólnie, bo trzeba było się po prostu trochę inaczej ustawić do wejścia w prawy niemiecki pod trybunami. Ja to oceniam na pół sekundy czasu gorszego, więc tym bardziej ta życiówka cieszy, że udało się zejść na te 1,49 wysokie, 1,41 wysokie. Drugiego dnia była przeplatanka z pogodą. Przyznam, że zaspaliśmy z ojcem rano. Wstaliśmy 8:20, więc na 9 rano nie wyjechałem. A były warunki dobre, bo było słońce i ponoć było sucho, bez jakiejś tam względnej wilgoci. Patrząc po czasach ludzi, których tam znam, jechali w sumie swoim takim normalnym całkiem tempem. Więc tutaj akurat przyznam, że straciłem niepotrzebnie tą pierwszą sesję drugiego dnia. Pojechałem drugą i trzecią, potem się trochę rozpadało. Piątej sesji się nie pojechało, pojechałem szóstą. I w szóstej jeździłem takie niskie 42. Niskie 42. Część nagrań, które tutaj gdzieś tam się przeplata w trakcie tego materiału z tego wyjazdu, to jest też z drugiego dnia, ale większość tych onboardów, które widzieliście, to jest z dnia pierwszego.
No niestety nie mam tej mojej życiówki 1.41, ponieważ kamera mi się przewróciła, ponieważ ten ogon był cały czas tak niedobrze przymocowany, że wzbudzał tak gigantyczne drgania, że ta kamera po prostu no, urywała się cały czas, no po prostu rozkręcała się na tych uchwytach, a nie powinna. Ale to, co widzieliście, te 1.42,1 rzetelne, takie po prostu zmierzone, to jest potwierdzone okrążeniem, to mogliście sobie zobaczyć. Co więcej, przejdźmy może do tego, dlaczego R1 jest w takim, a nie innym stanie. R1 w ostatnich 10 minutach całego wyjazdu zaznała gleby. I żeby nie było, nie jestem jej autorem. Autorem gleby R1 tym razem jest mój kochany tatuś, który dosiadał mojego motocykla w ostatniej sesji D6, gdzie wjechałem z nim w sesji na dwa motocykle, o czym Wam powiem, i glebę mojego ojca na R1 widziałem naocznie przede mną. Natomiast to jest, uważajcie, temat na osobny odcinek ku przestrodze, ale też mega ciekawa sytuacja. Mamy dla Was naprawdę bardzo ciekawą sytuację meteorologiczną do opisania, ponieważ mój ojciec w sekcji pod radarem, w szykanie i zakręcie pod radarem wpadł w ścianę deszczu i nie miał żadnych szans na tej R1, będąc w Apexie, uratować motocykla. Zresztą ja uratowałem Hondę, na której jechałem po prostu kilkadziesiąt metrów wcześniej. Przed nim też cudem, znaczy cudem, no udało mi się jakoś to po prostu wyratować. Natomiast ojciec położył R1 na prawą stronę. Ona już jest teraz po takiej całej inspekcji, co tam się stało i wydarzyło. Tak naprawdę nic jej nie jest. Zgięła się prawa kierownica, do wymiany jest, czy tak, do wymiany prawa kierownica, do wymiany jest zbiornik płynu wyrównawczego, dekiel sprzęgła, bo tam linkę urwało, tłumik jest powginany, trzeba go tam po prostu przepolerować. Co więcej, i tak naprawdę nic. No i owiewki. Owiewki już tym razem dostały mocno i są po prostu w zimę do renowacji, pospawania, posklejania i ponownego odbudowania tej grafiki, która mi się bardzo podobała. Więc tak to wygląda. Natomiast o samej tej glebie dla Was już wiem, że z ojcem nagramy wspólny materiał i powiem Wam w ogóle, jak do tego doszło i jakie były tego okoliczności, bo to jest naprawdę wyjątkowa sytuacja. Wiecie, że już sporo spędziłem na torach wyścigowych, ale takiej sytuacji jeszcze nigdy nie zaznałem. I warte jest po prostu to szerszej analizy. Co mogę więcej powiedzieć o wyjeździe?
Dla mnie przede wszystkim był to wyjazd, w których ja się cieszyłem jazdą. Ja się nie spinałem, ja nie wariowałem o to tempo. Wiedziałem, że ta sekcja pod trybunami jest brudna, że nie ma co się spinać, że rekordów raczej nie będzie, a i tak rekord był. To, co czułem, to lepsze prędkości w zakrętach. Po prostu lepsze prędkości w zakrętach, pomijając wiele błędów, które gdzieś tam widzę na onboardach. Dziwne jest to, że nagle te moje mocne hamowania jakoś stały się o wiele słabsze i za wczesne. Tego nie wiem, dlaczego tak się stało, ale po prostu może gdzieś tam podświadomie chciałem pojeździć bezpieczniej, jakoś tak luźniej trochę, prawda? Co więcej, podoba mi się zachowanie przedniej opony w rozmiarze 125 na 70. Moim zdaniem ta opona lepiej znosi mocny trail braking taki na dohamowaniach w złożeniu w momentach wejścia w zakręt. To jest moja prywatna opinia, takie mam odczucia i chętnie bym takie właśnie opony od tej pory stosował, 125, a nie 120. Co więcej, hamulce działały dobrze. Ta chińska pompa, którą znacie, którą zakupiłem w O24 Motor Parts, działa. Chodziło o to, że ona była cały czas zapowietrzona, ta klamka była miękka. Po wymianie klocków to jest inna rozmowa, to jest po prostu niebo a ziemia i to hamowało tak, jak powinno. Klocki SBS-y, takie te track dayowe, czyli te najlepsze z Intery, jakie są w SBS-ach, hamują rewelacyjnie. Klocki EBC można sobie wsadzić głęboko gdzieś, to się w ogóle do niczego nie nadaje. Taka jest moja opinia, nie wiem jaka jest wasza odnośnie klocków EBC, ale po prostu nigdy tego nie założę. Więc bardzo przyjemny wyjazd, mimo mieszanej pogody, ale nie miałem z tym spiny. Trudno, popadało na 2 minuty przed moim wyjazdem na jakąś tam sesję. Odpuszczałem na luzie, bez spinki. Fajne zamknięcie sezonu. Na uwagę koniecznie zasługuje to, co zrobił mój tata, jeżeli chodzi o swój progres tempa. To jest naprawdę mega sprawa. Tatuś w końcu pojechał równo 2 minuty 00,003 tysięczne. Odblokował się, zaczął w końcu jechać tak, jak się powinno, zaczął szukać tempa, zaczął odwijać na wyjściach więcej gazu, poczuł, co to znaczy pojechać szybciej. Więc zrobił progres życiówki o 4,5 sekundy, zachowując o wiele większą płynność jazdy i nie walcząc o życie gdzieś tam po prostu. Także jestem z niego ogromnie zadowolony. Niefart rzeczywiście spowodował, że podczas tej przesiadki, ponieważ chciałem, żeby przejechał się ostatnią sesję R1, bo prawdopodobnie w przyszłym sezonie to on będzie dosiadał, ponieważ ja się przesiądę na inny motocykl, ponieważ będę realizował inny, nowy projekt, o którym Wam wcześniej zapowiedziałem. Nie powiem Wam oczywiście jaki, chociaż ja już wiem jaki. I ten projekt z końcem tego sezonu po prostu ulega końcowi, więc będzie w najbliższym czasie jego podsumowanie. Niemniej jednak Ojciec w przyszłym sezonie będzie prawdopodobnie dosiadał moją R1. Oczywiście będzie ona ustawiona pod niego, pod jego preferencje, będą inne pozycje podnóżków, inny setup zawieszenia, inny balans motocykla, inna pozycja może kliponów. Wszystko się dostosuje do jego potrzeb, żeby tatuś sobie w końcu łoił ładnie, kurde, stabilnie w grupie C z tempem, a ja wiem, 1,53. Tego mu życzę i to jest spokojnie w jego zakresie, zasięgu, bo on się w końcu odblokował, przełamał, dopiero zobaczył, na czym to wszystko polega. I mam naprawdę nadzieję, że tego będzie mógł doświadczyć. Co mam więcej mogę powiedzieć o wyjeździe? Pogoda w sumie była. Ojciec przejeździł fartownie wszystkie 12 sesji. Wszystkie 12 sesji. Ja chyba przejechałem 9 z 12, bo mi się gdzieś tam coś odwołało i tak dalej. No tyle. Tyle na temat tego wyjazdu i co mogłem tam lepsze onboardy dla Was z tej mojej rozwalonej kamery wsadzić, to Wam wsadziłem. Mam nadzieję, że możecie coś tam zobaczyć, to mimo tego, że na głównym planie jest mój tyłek szanowny, bo to spektrum takiej tej kamery jest po prostu dosyć wąskie, ale mam nadzieję, że jakiś tam wgląd w moją jazdę macie i coś tam może Wam to pokazać odnośnie tego, jak się zachowuje sam motocykl, jak ja tam gdzieś tam jeżdżę. Lepiej czy gorzej, też błędy popełniam, widzę to od razu na każdym onboardzie. Może nawet nie tyle, że błędy, ale że widzę rzeczy, gdzie można było pojechać po prostu lepiej, szybciej, sprawniej i tak dalej. Tyle ode mnie w tym odcinku. Były 3 Poznanie w tym roku, 1:41,9 udało się pojechać. Chociaż motocykl, tak jak mówię, spokojnie jest w stanie przełamać 1:40, tylko potrzeba lepszego jeźdźca, bardziej doświadczonego.